Szanowni Państwo, szanowni mieszkańcy, często podczas rozmów i spotkań z Wami zgłaszaliście problem braku lekarzy, braku dostępu do podstawowej opieki medycznej, braku specjalistów i dlatego postanowiliśmy działać w tym zakresie. Udało nam się zaprosić do współpracy małżeństwo lekarzy specjalistów, którzy niebawem rozpoczną działalność na terenie naszej gminy. Tutaj przy ulicy trzeciego Maja trzydzieści dwa za chwilę zwolni się miejsce po dawnej bibliotece publicznej, która znajdzie swoje miejsce w pięknej przestrzeni przy ulicy Mostowej. W tym miejscu z kolei za chwilę rozpoczną się prace adaptacyjne i w tych pomieszczeniach znajdzie swoje miejsce gabinet pediatryczny z osobną poczekalnią dla dzieci, gabinet lekarski dla dorosłych, gabinet zabiegowy, poczekalnia i recepcja. Każdy z nas będzie mógł korzystać z porad lekarskich tu na miejscu, w swojej gminie, w bardzo dobrych warunkach i usługi będą świadczone na wysokim poziomie. A spółka, która do tej pory wynajmuje przestrzeń na gabinety lekarskie przy ulicy Podkrockiej, w dalszym ciągu będzie prowadziła swoją działalność.